Widzowie, z tej strony WiewiorQ, a dzisiaj wydamy dziewięćdziesiąt albo więcej milionów właśnie na te jajka. No może zacznijmy sobie od tego, że właśnie wczoraj był live i zamknęliśmy o takiego Maple Owla. Prezentuje się fajnie, teraz macie właśnie urywek z live'a. Więc naprawdę giga lucky, teraz może zacznijmy sobie od tego najsłabszego jajka. Otwórzmy sobie tak chwilkę. No tutaj to tak, to dosłownie chwilkę. No tak się nie opłaca moim zdaniem. Ale tutaj macie timelapsa, jak to będę otwierać. Więc tak jak widzieliście, no tych za z dziesięć szansą, no też, znaczy ona tak powoli się otwiera i właśnie powoli gemy się straci, więc może chodźmy już właśnie do tych z X sto szansą. Więc może na początku troszkę z wami otworzę. I właśnie tutaj mam, oj, już mi się otwiera. To właśnie tutaj mam team na laka, już wam pokazuję. Tutaj jakieś książki, od, czy potki odpalone i tak to się prezentuje. I jeszcze mam dwa tysiące pięćset punktów przez tego Fuge'a. Dobra. No i siemanko widzowie, jednak dam tylko dziewięćdziesiąt milionów gemów, dlatego że myślę, że to się nie opłaca i też troszkę nudne będzie. Tyle punktów zdobyłem, więc to kupiłem te gifty tropikalne. Żeby też tak nudno nie było na odcinku, sobie je otwórzmy. Gdzie one są? O, tutaj. Dobra, pod to usuwamy i pod jedynkę. Dobra, i w ogóle to jest czwarty odcinek z Daily. Możecie napisać, jak wam się podoba Daily. No akurat ten odcinek jest taki troszkę słabszy. Ale mówię wam, że w piątek to naprawdę będzie giga mocny odcinek. I w ogóle patrzcie na to, czy to otwiera jajka. Coś mu wypadnie? Ajajaj, nic mu nie wypadło. To nieźle. No na razie też nic nie wypada, ale dobra. To są takie tańsze gifty, bo teraz widzę, że normalne gifty wchodzą po dwieście tysięcy. Więc naprawdę drogo jak za gifty.
I dobra. Tutaj też widziałem, że ktoś chyba wcześniej otwierał. Ale jaki to jest huge w tych giftach? Już troszkę otworzyliśmy. W tych giftach jest huge. Jakiś taki kot. O, ktoś jeszcze otwiera kolejne jajka. Unlucky, to, to, może, to może lepiej, że sprzedałem te jajka, które zdobyłem właśnie tego Connera. Z tego Hunta. I ostatni gift, uwaga, uwaga. I chyba niestety nic. No ale co, może dziś się nie, dzisiaj się nie udało, ale wczoraj na live właśnie zdobyłem. Tak się prezentuje, no. To taką siódemkę. Lepsze, lepsze było wiewióra, żeby była. Ale wiewióra niestety nie ma, jest Forever, Forever Packu, którego też w ogóle kupiłem. Tak się prezentuje, no fajne, moim zdaniem taki troszeczkę inny styl. I co? Dziękuję za oglądanie i widzimy się jutro, pa!